Jak w życiu, czasami jest pod prąd. Zapraszamy. No i witam w drugiej części filmu. Koło mamy założone. Jako ciekawostkę powiem tylko tyle, że żeby założyć w miarę szybko tylne koło, to jeszcze proponuję, tutaj mamy taką regulację tego całego zacisku hamulcowego. Niestety musiałem go troszeczkę, o, jest ostrość, poluzować. Z tego względu, że nie chciała nam tarcza wejść, bo teraz jak widzicie, coś tam delikatnie nam szoruje. Ale tutaj dzięki temu, że ten cały zacisk chodzi na takich dwóch śrubach imbusowych z delikatnym takim przesunięciem, mamy taki luz i sobie tak wymanewrujemy, żeby po prostu ta tarcza nam nie ocierała o klocki. Ta tarcza powinna wtedy dopiero dociskać, jak nacisnemy klamkę hamulca. Jeszcze dodam tylko, że starałem się zachować oryginalne wkręty na tyle, ile mogłem. Niestety większość wkrętów było uszkodzonych, więc posiłkowałem się wkrętami zastępczymi, takimi, które udało mi się uzyskać. O takim samym gwincie jak te. Oczywiście stosowaliśmy klej do gwintu. I tutaj założyłem już nieoryginalne śrubki. Tutaj starałem się pod tą całą osłoną założyć oryginalne śrubki, tak? Żeby to już był oryginał. Tutaj, to znaczy inaczej, tutaj jest pół na pół, tutaj mamy zastępcze, no bo niestety łebki były tak zlizane, że inaczej się tego nie dało. Dobra, ja za chwilę wyreguluję ten tutaj, że tak powiem, mechanizm dociskowy. Na chwilkę zatrzymam i w dalszej części Wam pokażę, jak zakładamy baterię do tej hulajnogi i jak tam wyregulujemy kierownicę. Robimy na razie pauzę. No i tak, luzy zostały zlikwidowane. Już Wam tego nie nagrywałem, ponieważ regulacja kierownicy była banalnie prosta. Z tego tytułu, że no, jedni przywiązują uwagę do stanu technicznego, inni uważają, że ma to po prostu jeździć, a jak stuka, to trzeba zrobić głośniej radio. No niestety w hulajnodze sobie na to nie możemy pozwolić, bo tu radia nie ma, no ale kto wie. Znając mnie, to jeszcze i głośniki założę w rowerze czy w hulajnodze. Ale jak zwykle do meritum. Po prostu należało o te dwie śrubki imbusowe mocniej dokręcić. I zobaczcie, kierownica już nie ma luzu. I tutaj jest także regulacja sztycy kierownicy. Oczywiście ona się składała bardzo dobrze, lekko się składała, ale także zauważyłem, że miała luzy.
Podkręcenie tej regulacji, tego zacisku całego plus te dwie śrubki imbusowe spowodowały to, że hulajnoga nie ma żadnych już luzów. Także swobodnie kółko się obraca z tyłu po wyregulowaniu tego całego zacisku tymi dwiema imbusowymi śrubkami. Co nam zostało? Zostało nam założenie baterii. Co mówię, jestem zachwycony, że ta bateria jest wymienna. Założenie baterii jest banalnie proste. Robimy ją tak. Wkładamy najpierw u dołu. Tutaj zakładamy u góry. O, jedną ręką to ciężko. Jedną ręką ciężko. Tutaj nam się zresztą bateria ma tak się ładnie wsunąć. O. No i widzicie, powiedziałem, że lekko, ale muszę się posiłkować drugą ręką. Momencik. No wchodź. No, powiedziałem, że lekko wchodzi, a no ale w sumie nie mam wprawy w zakładaniu tej baterii. To nie mój sprzęt. Proszę bardzo. No jednak jedną ręką może nie jest tak lekko. Bateryjka założona. O, u góry jest jeszcze taki napis, że to jest Orange for Swiss. No i cóż, odpalenie jak każdej hulajnogi. Zapewne, już nie pamiętam, ale pewnie dłuższe przytrzymanie przycisku on. Dobrze mówię? O, proszę. Ja już myślałem, że coś źle robię. Co tutaj my jeszcze mamy? U góry, z tego co widzę, to chyba będzie... Co tutaj mamy? Wyskoczył nam pewnie różnego rodzaju prędkości. D to pewnie zwykła, na czerwono to już jest zapewne szatan. Już nie pamiętam, bo dawno tą hulajnogą nie jeździłem. Pytanie tylko, jak działają tutaj światełka. Już nie pamiętam, czy dłuższe przytrzymanie przycisku. Nie, to nie będzie tak.
Jak to światełka działały. Momencik zatrzymam, żeby Wam tutaj nie ględzić. Już, odkryłem patent. Szybsze naciśnięcie tego dwukrotnego przycisku powoduje to, że zapala nam się lampka. Czy ona robi jakąś robotę w porównaniu do moich sprzętów? No coś tam świeci, no. Coś tam świeci. No szału nie ma, ale świeci. Ale mówię, ja już dokładnie nie pamiętam, ale chyba z tego co kojarzę, to zapalimy to światełko. Z tego co kojarzę, to chyba literka D to był słabszy bieg. D czerwone to chyba szatan. Ona nie posiada, jak widzę, funkcji takiej, że od razu rusza. Znaczy dobrze i niedobrze, nie wiem, może w jakimś głębszym menu coś takiego jest, ale to dobrze, że nie rusza. Ja tak samo mam taką funkcję ustawioną, to jest taki manetka przyspieszenia z takim funkcją bezpieczeństwa, że nie ruszy hulajnoga, póki się nie odepniemy się na niej. I to jest dobrze, bo możemy czasami przez przypadek nacisnąć i nam rwie spod tyłka ta hulajnoga. No w rowerze niestety właśnie tego nie ma i delikatne, delikatne nawet przez przypadek muśnięcie manetki powoduje to, że odstawiając rower, jak sobie machniemy, to możemy po prostu, nam ten rower może spod rąk uciec. A teraz przyszła moja córka. Tak? Buźki na dobranoc? O, to jest kochane dziecko, buźki.
Patrz, jakie mam paznokcie.
Super.
Widzisz?
Super. To ten następny rower ty montujesz jak coś, dobra?
No chyba sobie kpisz.
No, kpisz, kpisz,
A co, ja jestem mechanik pojazdu samochodowego?
No, ja też jestem mechanik samouk. No dobra, to kolorowych snów.
No tak, ale nie. No nie.
No, papa. A, jeszcze taka ciekawostka. Z tyłu, jak widzicie, lampeczka się pali. No, z tyłu i z przodu. To by było chyba na tyle. Jeszcze Wam podniosę zaraz, znowu muszę się posiłkować drugą ręką. Podniosę Wam, pokażę Wam, jak silnik działa. A tutaj lampeczkę wyłączymy już, nie ma takiej potrzeby. No, stój. Telefon bliżej. Telefon bliżej, bo tu tak jak mówiłem, trzeba odepchnąć się, czyli ruszę ręką koło. Czekajcie. Już nie pamiętam, jak to działało.
Momencik. No i to będzie już ostatnie wejście. Kochani, zobaczcie, jak to jest, jak rutyna może zgubić. Jestem przyzwyczajony, że napęd jest w słabszych hulajnogach na tył, a zapomniałem, że to jest na przód. Ja jestem zdziwiony, że nie kręci mi się koło. Dlaczego? I jeszcze popycham tylne koło, żeby się odepchnąć, <laughs> a napęd jest na przód. Odkryłem, co oznaczają te literki. Jak sami widzicie, pika nam. Literka na czerwono podświetlona D, to prędkość hulajnoga osiąga nam 25 na godzinę, tak? Przełączamy na samo D, nie czerwone. Mamy prędkość 15. A całkowicie bez literki, no widzicie, nie działa. Muszę ruszyć koło. To jest fajne dla bezpieczeństwa. I tutaj mamy prędkość 10. I to chyba będzie ostatnie wejście. Momencik, postawię głowę. I to będzie chyba ostatnie wejście z naprawy sprzętu. Naprawę uważam za zakończoną. Wszystko działa jak najbardziej. Tak ona się prezentuje w całej okazałości. Przepraszam, nie mogę oddalić obrazu, bo wtedy mi się lampa wyłącza. Mówi mi, że w tej rozdzielczości nie mam lampy. No i tyle, no. Dzwoneczek, klameczka, hamulec. Dbać, obserwować, jeździć. Jak ktoś to lubi. A jak ktoś tego nie lubi, to jeździć. <laughs> Może nie do końca obserwować. Zgłaszać się do mnie, a ja chętnie takie naprawy porobię. No sami przyznajcie, że no te kółeczko fajnie się prezentuje. No szkoda, że przednie nie jest takie, no ale ja mam bzika na punkcie takich pojazdów, więc u mnie musi być wszystko na tip-top. Musi grać jak należy. Naprawę uważam za zakończoną. I tylko mam teraz taki dylemat, bo mamy 21 z minutami. Dzieci teoretycznie powinny spać, ale słyszę, że coś tam jeszcze chyba biegają. Małżonka śpi. A ja się zastanawiam, czy czasem nie zacząć dzisiaj jeszcze coś nagram, zamontować takich kieruneczków, co pokazywałem w jednym z shortów, że mi przyszły do tego sprzętu. Bo jutro zamierzam w niedzielkę, zapowiadają opady śniegu, ale ja zamierzam jakąś taką większą trasę zrobić. Nie wiem, czy mi się uda, bo ostatnią niedzielę także planowałem, a nic z tego nie wyszło, inne obowiązki były.
Ale może. Cóż, serdecznie wszystkich pozdrawiam. Dziękuję za oglądanie mego kanału. Mam nadzieję, że co jakiś czas będą wskakiwały jakieś, nie wiem, nowe sprzęty. No nie gwarantuję tego, bo jeszcze mam, tak mi się wydaje przynajmniej, mam jeszcze sporo pomysłów, jeżeli chodzi o moje obecne sprzęty, bo wszystkiego Wam nie pokazałem. Mam nadzieję, że dzięki temu, dzięki swoim nagraniom kogoś natchnąłem do jakichkolwiek tam zmian, modyfikacji. Ale jak dzisiaj pokazałem, także staram się naprawiać typowo fabryczne sprzęty. I cóż, serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia, usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!